Karol trzeci w Australii będzie nosił neutralny plciowo, podmiot sprawujący wladze wyzsza. Karol trzeci oficjalnie objal brytyjski tron po mamie, Elzbiecie drugiej dziesiątego wrzesnia ubiegłego roku. Gdy Rada Akcesyjna oglosila go z Bozej laski królem Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej oraz innych jego posiadłości i terytoriów, Glowa Wspólnoty, Obrońca Wiary. Wymienione w proklamacji inne posiadłości i terytoria to kurczaca się w szybkim tempie Brytyjska Wspólnota Narodów. Jeszcze w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku liczyła ona piętnaście krajów. Z okazji pięćdziesiątej piątej rocznicy niepodległości, Commonwealth opuścił Barbados. W ubiegłym roku ponad połowa mieszkańców Jamajki opowiedziała się za porzuceniem wspólnoty. Australia przygotowuje się do referendum w tej sprawie. Na wypadek, gdyby większość obywateli opowiedziała się za wystąpieniem z jej wspólnoty. Na początku tego roku Australijski Bank Rezerw zaproponował, by nie zastępować wizerunku Elżbiety drugiej portretem jej syna na banknotach pięciodolarowych. Zamiast nowego monarchy, na pięciodolarówkach znajdą się rysunki honorujące kulturę i historię pierwszych Australijczyków. Banknot pięciodolarowy był ostatnim w Australii środkiem płatniczym, na którym znajdował się wizerunek monarchy. Na tym nie koniec zmian. Australijczycy postanowili nie uznawać Karola trzeciego za swojego króla. Powód może zaskakiwać, bo nie wynika z polityki, lecz gramatyki. Australijski parlament uznał słowo król za zbyt męskie i postanowił zastąpić go wyrazem neutralnym płciowo. Karola trzeciego na terenie Australii nie tylko nie będzie można nazywać królem, lecz także używać w odniesieniu do niego męskich zaimków. Zamiast tytułu króla, dziedzicowi Elżbiety drugiej będzie w Australii przysługiwał tytuł sovereign, co dokładnie oznacza podmiot sprawujący wladze wyzsza. W języku polskim słowo suweren jest rodzaju męskiego, jednak angielska gramatyka jest mniej restrykcyjna. Decyzja australijskiego parlamentu na temat nadania nowego tytułu Karolowi trzeciemu pociągnęła za sobą kolejne. Wykluczone będzie nazywanie go jego królewska wysokość, a gubernatorzy nie będą odtąd nazywani jego lub jej ekscelencja. Tylko jak sobie z nowymi regulacjami parlamentu poradzą australijskie tabloidy, które uwielbiają pisać o brytyjskiej rodzinie królewskiej.